Cześć, witam Was na lekcjach nauki gry na keyboardzie i zaczynamy od poznawania klawiatury. Zaczniemy od początku, czyli od omawiania klawiatury. Klawiatura składa się z klawiszy białych, oraz czarnych. Klawisze czarne są w takich jakby grupach, po dwa klawisze, później trzy, dwa, znowu trzy i to cały czas tak się powtarza, dwa i trzy czarne. Każdy z klawiszy ma swoją nazwę. Nas interesuje klawisz, który nazywa się C i jest on tuż koło tych dwóch czarnych, w tym miejscu. Gdzie mamy jeszcze C? Tutaj, tu i tu. Pierwsze ćwiczenie będzie polegało na zagraniu pięciu dźwięków. Kładę prawą rękę na klawiaturę, gdzie kciuk znajduje się na dźwięku C. Drugi palec znajduje się na kolejnym dźwięku, trzeci na kolejnym, czwarty na kolejnym i piąty. Czyli gramy po kolei pięć dźwięków i zanim zaczniemy, yy, powiem jeszcze o ułożeniu ręki. Na jakimkolwiek instrumencie klawiszowym nie gramy w taki sposób, że palce wyprostujemy i tak gramy, ani tak, że wykrzywiamy palce w tą stronę. Palce powinny tworzyć tak jakby takie młoteczki i tutaj delikatnie, widzicie, są zgięte. Wjeżdżają w dół. W taki sposób. O, tak, tak jakbyśmy tak położyli sobie rękę. Ręka powinna być bardzo luźna. Powinna być tak jak z plasteliny. Rozluźniamy rękę, żeby była luźniutka. Kładziemy na klawiaturę i zaczynamy od dźwięku C. I teraz na każdym dźwięku będziemy liczyć głośno do czterech. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 I wracamy. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Zagraliśmy ćwiczenie pięciu dźwięków, licząc na każdym dźwięku do czterech. Teraz powtórzymy ćwiczenie. Będziemy liczyć do dwóch. Raz, dwa, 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 Raz, dwa. Teraz powtórzymy ćwiczenie, licząc do jednego. Na każdym dźwięku. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. Liczenie jest bardzo ważną rzeczą w ćwiczeniach i większość ćwiczeń, które będziemy na samym początku wykonywali, musimy wspomóc się właśnie liczeniem. A czemu musimy liczyć? Zaraz się dowiecie. Żebyście potrafili zagrać z nut, musicie oprócz wysokości dźwięku poznać wartości. Co to jest wartość nuty? Wartość nuty jest to długość wybrzmiewania dźwięku. Mamy dźwięki dłuższe i krótsze. Długi, długi i krótki. I to są wartości. Teraz zdefiniujemy nasze wartości nut. Mamy całą nutę i cała nuta charakteryzuje się tym, że liczymy ją do czterech. Bez względu na to w tej chwili jaki to będzie dźwięk, czy to będzie niski dźwięk, czy wysoki, to będziemy grali całą nutę. Czyli liczymy do czterech, grając dźwięk. Raz, dwa, trzy, cztery. I zagraliśmy całą nutę. Mamy przed sobą półnutę. Półnuta oprócz wyglądu różni się tym, że gramy ją krócej, licząc do dwóch. Raz, dwa. Pozostała nam ćwierćnuta. Ćwierćnutę liczymy do jednego, czyli raz. Teraz już rozumiecie, dlaczego musimy liczyć, żeby grać dokładnie i być pewien tego, co gramy. Omówimy sobie teraz metronom. Metronom jest to bardzo fajne urządzenie, pomocne zwłaszcza do nauki gry. W keyboardach zazwyczaj są metronomy elektroniczne, nie we wszystkich, ale w większości tak. I on tutaj w moim instrumencie znajduje się w tym miejscu, jest napisany metronom. Ja go teraz włączę. Słyszycie taki charakterystyczny stukot.
I słyszycie teraz tempo, w jakim on nam odmierza. Raz, dwa, trzy, cztery. Na raz jest taki charakterystyczny dzwonek. I teraz chcę zagrać wolniej z metronomem, więc muszę wcisnąć przycisk tempo. I mamy tutaj na ekranie dziewięćdziesiąt dwa. Plusem mogę zwiększyć tempo, bądź tutaj po prostu zapisać mu na przykład sto pięćdziesiąt, pięćdziesiąt. O, nie wyszło. sto pięćdziesiąt. Teraz. Widzicie, gra szybciej, a my sobie ustawimy na sześćdziesiąt. Jeszcze powiem słowo tutaj na monitorze. Widzimy cyfry, które nas informują, które to jest uderzenie. Pierwsze jest z dzwonkiem charakterystycznym. Raz, dwa, trzy, cztery. I tak będziemy liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz zagramy sobie ćwiczenie pierwsze, które graliśmy, czyli te pięć dźwięków i zagramy całymi nutami. Czyli na każdy dźwięk musimy liczyć do czterech. Metronom nam pomoże, abyśmy wykonali je równo. Cztery. Raz, dwa, trzy, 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 cztery. Zagraliśmy całymi nutami, a teraz zagramy półnutami, czyli będziemy liczyć na każdym dźwięku do dwóch. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 I teraz zagramy ćwierć nutami, czyli ćwierć nuty liczymy do jednego. Zmieniamy po jednym uderzeniu dźwięk. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz.
I zagraliśmy całymi nutami, półnutami oraz ćwierćnutami nasze ćwiczenie. Wyłączymy metronom i przejdźmy sobie teraz do nowej rzeczy, jaką poznacie, czyli do